Wiecie, jaki był problem, jak grałem na Saja? Zagrał coś, na co w zasadzie nigdy nie grałem. Strasznie dziwnie się gra potoczyła. Nie wiem, wieża przed... Dobra, emote only wyłączam sobie i lecimy. Okej, białe. E4, start. O kurde, jaka bestia, jak szybko się porusza. Dobra, oj, muszę wyłączyć tu. Dobra. I teraz tak. To już samo w sobie jest dość nietypowe. Oj, źle za... Kurde. Gra na mnie coś, czego no też nie za bardzo. Ha. Tak zagrajmy. To będzie spoko, bo sobie wsunę tu gońca. Jest okej, przekątna. Jak ja zagram tu i on pchnie, ja mogę zagrać tu. Ja zagram tu. On pchnie. Ha. Mogę mu związać skoczka z wieżą. Ładnie. Aczkolwiek słabe przekątne ma, jakbym mu to zbił. Także zbiję. Jakoś mu plan trochę to pokrzyżuje. O, o! Mam nadzieję, że nie widzi tego. A nie, jest ok. Ale muszę sobie i tak uciec z tym. Ładuję się do środka. Skaczemy. To mu zbijemy, żeby się zdublowało. Zagrał to.
Muszę jak najszybciej czymś zasekurować to. Kurde, ale wyhaczył tego piona. Jak ruszy gońcem, to atak jest na hetmana od razu, więc muszę to przemieścić jakoś. I zaatakujemy to. Chociaż jest ten koń też. Jak mi zbije, to będę... Ty, jak mi zbije, to on traci wieżę. A nie, jest okej wtedy. Myśli, myśli. Ja teraz jestem w trochę prostszej sytuacji. Tak, chciałbym to zagrać tu. Chociaż nie wiem, czy ja bym to chciał zrobić w zasadzie. Ha. Oj, co się stało? Dobra, mój ruch. Ha. Ja się ruszę tu, on zbije tu. Ja zbiję to. On zbije to. Ty, lecimy na Meksyk kompletny? Jestem dobry w late game, lecimy. Dobra. Jak on mi zbije to, to ja biję to i atakuję to też. Ty, po co? Co on robi? Jak skoczy tu... Jak skoczy tu... Nie wiem, bije to. O kurwa.
A sekundę. Tutaj. On zbije to. Ja wtedy tutaj. No straciłem wieżę. Ale w zasadzie nie aż tak źle jest, jak mogłoby się wydawać. Aha. Jest w chujowo. Tu, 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 tu. Na czas. Musi tym ruszyć. Może zbić to. Jak zbije to... Oj. Oj. Czemu nie zbił? Sekundę. I teraz tak, jak ja mu się wpakuję tu, on ucieka tu. Ja ruszam tu. Jest mat jakiś. Tylko go nie widzę dokładnie, ale spróbujemy. Sekundę. Ja biję mu teraz to. On musi uciec tu, bo jest szach. Ruszam się tu. Jest szach, on bije. Ruszam się tu, jest mat. Widzę to. Kurde, tylko żeby on zbił mi to wieżę. Jak zbije wieżę, jest po grze. Chyba. No możliwe. A, ty to mi wisi. A nie wisi, okej. Jak zbije wieżę, chyba się kończy gra. Jest czas. Ja ruszam się tu. Ruszę się tu, on ucieka tu. I się ruszam tu z szachem. Jedna opcja, żeby zbił, to będzie taka opcja. Jak to zrobi, to ja robię tu. Jest maczuga Herkulesa. O kurde, zauważył. Ale ciągle.
54 sekundy mam, niedobrze. Dobra. Oj nie! Nie! Kurde! No. 43 sekundy, niedobrze, niedobrze. No nie no, na coś takiego się raczej nie nabiorę. Wymieniamy, dobra, jak brakuje mi czasu, to wymieniamy figury szybko. Mamy przewagę, więc trzeba zrealizować. Wymiana figur i pozdro. Nie ma co komplikować gry, bo jedyna opcja, jak mogę przegrać teraz, to na czas. Tylko. Więc szybka wymiana. O kurczę. 18 sekund ma. Wiecie co? Zrobimy to, bo związanie następuje. On zbije, ja zbiję, jest związanie.
Zostawmy mu tego piona na wszelki wypadek, żebyśmy nie spatowali tego. Dobra, lecimy. Koniec gry, teraz będzie. Ja umiem to robić, tak mi się wydaje. O! Kurde, nie... Dobra, umiem. Ten pion mi ich wadzi. Szczerze. Ale mi spiernicza, ty. 12 sekund mam, niedobrze. Jak się ruszę... Okej, jest, wygrałem. Uff, chyba. Nie. No. Dobra, teraz wygrałem. Czy nie? Ten pion mi wadził! Nie mogłem przez tego piona. Co ja robię? Jest. Było blisko, wam powiem. 6 sekund na zegarze już i myślałem, że będzie syf. No. <laughs> Jasny gwint. Przywróć zamkniętą kartę.